Jacek Hoga, Fundacja Ad Arma. Dzień dobry. Dwa przykłady, oba dworzec centralny, różnica między nimi dwa lata. I to wiele pokazuje o tym, jak się zachowujemy na co dzień w przypadku, kiedy widzimy nielegalną napaść wokół nas. Pierwsze zdarzenie, to które miało miejsce latem dwudziestego piątego roku. Jeden obcokrajowiec brutalnie bije drugiego obcokrajowca do nieprzytomności. Jest to nagrane, wiele osób to widzi, nikt nie reaguje. Drugie zdarzenie, w którym uczestniczył jeden obcokrajowiec i jeden Polak, jakieś dwa lata temu, też pod dworcem centralnym, yy, dochodzi do konfliktu, panowie zaczynają być agresywni. Wydaje się, że yy, patrząc z boku, jak ktoś to widział nie od początku, że osobą yy, agresywną jest yy, Ukrainiec w tamtym przypadku, defensywną Polak. Jeden z oso- jedna, osób, jedna z osób, która to widzi, wtrąca się, fizycznie uniemożliwia konfrontację, kierując swoją, swoje działania przeciwko Ukraińcowi. Ukrainiec reaguje troszeczkę zwiększeniem, eksela-, zwiększeniem poziomu agresji, eskalacją i w tym momencie wiele różnych os- osób się dołącza do sytuacji, wołając do tego, który ingerował, że moment, spokojnie, tak naprawdę to nie ten zaczął, zaczął Polak, w związku z czym tutaj reakcja Ukraińca, który usiłował odejść z miejsca zdarzenia, była adekwatna, a nie Polaka, który, który chciał powstrzymać i wymuszał jakby odsunięcie siebie, żeby Ukrainiec mógł odejść. I teraz można powiedzieć, że interwencja osoby, która tam zainterweniowała, była nieprawidłowa, bo nie miał całej, całej, całego obrazu. Natomiast ta interwencja doprowadziła do tego, że po pierwsze nie doszło do przemocy fizycz-, fizycznej, po drugie inni zareagowali, bo widząc, że ktoś się wchodzi w kłopoty, zareagowali tak, żeby uporządkować sytuację i całość się rozeszła po kościach. W tym pierwszym przypadku, o którym mówiliśmy, nikt nie zareagował, w związku z czym nie było tej, tego efektu domina, bo najtrudniej jest być tym pierwszym, który zareaguje. I to jest nasz problem, tak? Problem, który wynika nie tylko z tego, jakby bardzo chętnie malkontenci chcieli powiedzieć, że państwo nie chroni obywatela, który by czynnie zareagował, nie tylko z tego, że jesteśmy rozbrojeni fizycznie, a przez to też mentalnie, bo jeżeli mamy, nie mamy potencjalnie przy sobie narzędzi, którymi możemy zapewnić pokój bez zbyt dużego ryzyka dla siebie, no to to powoduje tak, silny robi co może, słabi, słaby cierpi co musi. Jeżeli jeszcze w ogóle nie muszę cierpieć, ja jestem słaby, w związku z czym nie ingeruję, to jest dosyć proste. Natomiast Nie wolno tego zwalać wyłącznie na państwo, które rzeczywiście złym prawem wymusiło zły zwyczaj. To też jest wina w nas, bo tak jak mówię, wystarczyłoby, że jeden, jedna osoba by zareagowała i już to by zmieniło sytuację, już ten czarnoskóry Amerykanin, który tam tratował Turka, widziałby, że potencjalnie ma jakąś osobę, z którą musi się konfrontować, przyhamowałby w agresji, a to było niemożliwe, bo nie było tej pierwszej osoby. I ta pierwsza osoba to nie musi być ktoś, kto od razu się rzuci na agresora i nie wiem, z muzyczką jakąś tam, z westernu, jak kawaleria, która przyjeżdża i ratuje sytuację. Nie. To może być sytuacja taką, którą pamiętam z dzieciństwa, gdzie w dużym parku w Toruniu kobieta była napadnięta przez dorosłego mężczyznę w celu, no tak to wyglądało z daleka, dużej krzywdy i zareagowało dwóch chłopców około czternastu lat życia, którzy, <laughs> wiem jak to wyglądało z ich perspektywy, naprawdę byli przerażeni i biegli w tamtą stronę, żeby pomóc krzyczącej o ratunek kobiecie z niezbyt dużym przekonaniem, im byli bliżej, tym wolniej biegli. Natomiast napastnik widział, że ktoś zareagował, że ktoś widzi, że on, że są świadkowie, że to nie ujdzie bezkarnie, że to nie jest rzecz, która jest obojętna dla ludzi, którzy zauważyli, w związku z czym po prostu uciekł. I często nie bierzemy tego pod uwagę, strach ma wielkie oczy. Jeżeli widzimy jakąś potencjalną konfrontację, często od razu nasza głowa szuka najgorszego wariantu, który może się wydarzyć, a my pod tym, pod wpływem tego wariantu cofamy się przed, przed decyzją, która może komuś uratować zdrowie lub życie, czy mienie nawet, ze względu na to, że strach właśnie ma wielkie oczy i jak pisał ojciec Bocheński, polecam książkę ojca Bocheńskiego, którą mam o etyce wojskowej. Ona się przydaje nie tylko dla oficerów i żołnierzy. Myślę, że każdy dorosły, racjonalny mężczyzna w Polsce powinien ją przeczytać, zapoznać się z treścią, bo to jest o tym, jak budować sobie charakter, jak wytworzyć w sobie cnoty, które spowodują, że będę w stanie kryzysu, w stanie sytuacji nadzwyczajnej zachować się jak trzeba. I właśnie e, dlatego mi się przypomniał ojciec Bocheński, bo on tam podkreśla właśnie, że dla żołnierza najgorsze jest wyczekiwanie pod ogniem, najgorsze jest oczekiwanie na atak. W momencie, jak już działamy, to większość strachu mija, bo możemy już aktywnie reagować na kłopot. I jeżeli widzimy sytuację taką, jak miała miejsce pod dworcem centralnym i nie zaczniemy reagować, to cały czas jesteśmy pod wpływem tego strachu i utrwalamy w sobie negatywną Negatywne sprzężenie, to znaczy jest konflikt, nie zaangażowałem się, nic mi się nie stało, na przyszłość zrobię dokładnie to, to samo. Natomiast jeśli się zaangażujemy, pomożemy komuś, uratujemy komuś skórę, to będziemy mieli poczucie wręcz odwrotne, tak? Zaangażowałem się pomimo obaw, pomimo strachu, uratowałem kogoś, mam to poczucie wewnętrzne spełnionego dobra, w związku z czym następnym razem, jeśli będzie taka potrzeba, będę znowu gotów do działania. Ta znieczulica, to, to nagrywanie zamiast wspierania, to jest coś, co jest powszechne i to jest powszechne bez względu na nasz światopogląd, bez względu na to, czy chodzimy na strzelnicę, czy umiemy machać rękoma i nogami na azjatycki sposób, czy jakiś może brazylijski, kto co lubi. Kluczowe jest nastawienie woli. Kluczowe jest nastawienie woli i decyzja pierwszego człowieka, który reaguje. Takich przykładów mógłbym mnożyć, tak? Jakiś agresywny człowiek, który zaczyna bić ludzi w autobusie i pierwsze, co się dzieje, to jeden mężczyzna do drugiego obcego sobie szturcha go, idziemy. No i tamten, okej, sam się nie ruszył, ale ktoś go zachęcił, w dwójkę poszli i z hukiem wyrzucili człowieka z autobusu. I y, pamiętajmy o tym, że nasze działania y, mogą zmienić rzeczywistość. Nie jesteśmy obserwatorami rzeczywistości, jakbyśmy film oglądali. Jesteśmy aktorami na scenie i my możemy zmienić sytuację, możemy zmienić scenariusz. I jeżeli wszyscy się będziemy wycofywać, to ten scenariusz będzie dużo gorszy, niż byśmy chcieli. I myślę, że warto o tym mówić i że nie jesteśmy zupełnie przegrani, nie jesteśmy tak spauperyzowani i co do odwagi, jak wiele krajów na Zachodzie, bo widać to chociażby po tym odruchu, który ludzie mają związanym z kryzysem ludzi, którzy chcą zamieszkać nad Wisłą z nieznanych nam przyczyn, zapraszanych bez ładu i składu. I o ile reakcja w stylu marsz, marsze milczenia jest tworzeniem sprzężenia zwrotnego negatywnego, to znaczy, że pomacham palcem w bucie i mam poczucie, że coś zrobiłem, o tyle ruch obrony granic to jest sprzężenie zwrotne dodatne, to znaczy nawet jeżeli nie udało nam się zrobić tego, co powinny zrobić służby, nawet jeżeli nasze działania zatrzymały tylko kilka procent takich przerzutów nielegalnych uchodźców, nielegalnych imigrantów na uchodźców, to, to poznaliśmy się nawzajem, podjęliśmy jakieś działania, nie umarliśmy od tego, nabraliśmy jakiegoś doświadczenia, kontaktów i to może procentować na przyszłość, na jakiekolwiek problemy, również z normalnymi polskimi bandytami. Dlatego zachęcam Was wszystkich do tego, o czym zawsze fundacja mówi, że po pierwsze musimy zmienić nastawienie we własnej głowie, po drugie umiejętności po nastawieniu woli i po trzecie dopiero narzędzia albo umiejętności machania i nog- rękoma i nogami. Zachęcam do, do narzędzi, nawet jak ktoś jest bardzo sprawny fizycznie, ze względu na większą skuteczność. Jak to kiedyś powiedział jeden mistrz aikido, stary Japończyk, generalnie należy się zgodzić z tezą, że osoba uzbrojona w broń białą pokona osobę, która nie ma żadnych narzędzi w ręku. I generalnie narzędzi, należy się zgodzić, zgodzić z tezą, że osoba uzbrojona w broń palną pokona osobę uzbrojoną w broń białą. Ja wiem, że od razu można się odpalić w komentarzach. Nie mam nic przeciwko, że o, w takiej a takiej odległości nóż będzie lepszy od, skuteczniejszy od pistoletu. Tak, to jest prawda, ale generalnie należy się zgodzić z tezą, że rzeczywiście w większości przypadków broń palna jest skuteczniejsza od broni białej, a broń biała jest skuteczniejsza od gołych rąk. W związku z czym ze względu na Państwa bezpieczeństwo, ze względu na Państwa skuteczność zachęcam do używania współczesnych narzędzi, a nie kierowania się umiejętnościami, które nabyli poddani cesarza japońskiego ze względu na to, że nawet noże kuchenne w tamtym państwie, w tamtym czasie były reglamentowane. To państwo, to państwa decyzja może doprowadzić do tego, że ktoś przeżyje następny dzień, że jego życie nie będzie okaleczone albo gwałtownie skrócone. To ja i państwo możemy być ostatnią nadzieją osoby postronnej, której należy pomóc w obronie przed nielegalną napaścią. Żebyśmy mogli dalej działać, żebyśmy mogli trwale działać, chociaż jest okres ogórkowy, to jak najbardziej prace przy komputerze fundacyjne działają, których owoce w ten czy inny sposób, mam nadzieję, Państwo zobaczą. To, do czego bym chciał zachęcić dzisiaj, to, to na przykład taka naszywka, tak na rzep fundacyjna, która, którą ostatnio dostaliśmy od jednego z producentów właśnie takich gadżetów. Bardzo nam się podoba. Myślę, że świetnie będzie pasować na wyposażenie jakiejś torby, plecaka czy jakiegoś stroju do lasu. Kolejna rzecz, tego typu termos też może być dobrym pretekstem do rozmowy o tym, dlaczego warto bronić siebie, sąsiadów i dlaczego warto czuć się z powrotem wspólnotą i nie bać się narzędzi, zwykłych narzędzi, jakimi są różne rodzaje broni palnej. Dziękuję i pozdrawiam.